To istna lawina TSUE 2.0, może za chwilę będzie i 3.0.
Elementy procesu używa bank po to, żeby właśnie z drugiej strony przedłużyć czas trwania postępowania.
Sala sądowa to nie koniec świata.
Dzięki tym wyrokom TSUE przyspiesza orzecznictwo.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 8 października i mamy też mały jubileusz, bo to jest 150. odcinek, jak wiecie, najlepszego programu dla frankowiczów i o frankowiczach, czyli Express Frankowiczów. A ze mną tradycyjnie w studiu jest najlepszy główny ekspert społeczności życia bez kredytu, lepszego ze świecą szukać. Kamil Chwiedosik, właśnie, właśnie, zapom przeszłego wszyscy znacie.
Dzień dobry. Witam. <laughs> Fanfary teraz. 150 odcinek, no to dajmy teraz pauzę. Produkcja zrobi fanfary.
Tak.
Pięknie.
I mamy to.
Oraz Zbigniew Urbański.
Jest! 150. Nie wyglądam. Ty też nie. To już w ogóle. <laughs> Dobrze, śmichy, chichi, drodzy Państwo, a sprawy są poważne. Po 8 wyrokach TSUE w tym roku, 8 wyroków, banki już nie mają wyjścia i to jest nasz główny temat, który skomentuje za chwilę Kamil Chwiedosik, a my tymczasem przejdźmy do okoliczności, które mogą przyspieszyć rozpoznanie sprawy sądowej. Co miałeś na myśli, albo co można mieć na myśli, mówiąc właśnie o tych okolicznościach, które mogą przyspieszyć?
Znaczy, no na pewno temat ten dotyczący trwania postępowania jest tematem dosyć skomplikowanym. Przede wszystkim, co wydaje się najczęściej frankowiczom za istotne, a niestety takim nie jest, no to są choroby. Wiemy już, że w żaden sposób nawet choroby nowotworowe nie pozwolą przyspieszyć rozpatrzenia sprawy, dlatego że sąd rozpatruje sprawy zgodnie z kolejnością wpływu. To, co hipotetycznie jest, zawsze, można powiedzieć, przekładać się może, o tak bym lepiej powiedział, na to, żeby sąd jednak rozpoznał sprawę, powiedzmy, nieco szybciej niż, powiedzmy, wynika to z jakiejś tam kolejki w danego sędziego, jest złożenie wniosku o przyspieszenie rozpoznania sprawy. Oczywiście ten wniosek można również składać dopiero na jakimś etapie, gdzie sąd przez dłuższy okres, minimum pół roku, nie wykonuje żadnych czynności procesowych, ale tutaj też nie mam zbyt dobrych wieści, nie ma co robić sobie nadziei i tak tym nadrzędnym, powiedzmy, elementem do ustalania terminu rozprawy jest właśnie kolejność wpływu. No, jedyną rzeczą, którą de facto z naszej strony, i to jest w zasadzie rzecz, na którą zwracamy uwagę od wielu, wielu lat, aby postępowanie sądowe trwało krócej i żeby sprawnie sąd prowadził te postępowanie, jest Przygotowanie dokumentów w sposób bardzo dokładny, uprzedzając nieco to, co sąd będzie w danej sprawie robił, z uwagi na prekluzję dowodową również przygotowanie wszystkich pism z należytą starannością, ale również z uwagi na posiadanie wiedzy odnośnie tego, jakie elementy procesu używa bank po to, żeby właśnie z drugiej strony przedłużyć czas trwania postępowania. Wobec tego no, tutaj jedyną rzeczą, która realnie może wpłynąć na przyspieszenie rozpoznania sprawy, jest dobre przygotowanie pozwu, dokładne przygotowanie również analiz do tego pozwu, również, co nie mniej istotne, jeżeli ktoś jest wezwany na rozprawę sądową, to przygotowanie właśnie frankowicza do tego, żeby krótko i na temat zwięźle odpowiadał na pytania sądu.
A Kasia Urbańska przygotowała materiał, w którym udowadnia, że sala sądowa to nie koniec świata. Obejrzyjcie sami.
Sala w sądzie kojarzy ci się ze stresem, potem płynącym po plecach, zimnymi dłońmi, dreszczem, atakami paniki. To może oznaczać jedno: masz grypę. A jeżeli jesteś członkiem społeczności Życia Bez Kredytu, możesz spać spokojnie. Najlepsi w Polsce eksperci zadbają o to, żeby Twój proces przebiegł bez komplikacji, a najprawdopodobniejszym skutkiem zakończonego postępowania było unieważnienie Twojej toksycznej umowy. Prawomocni pomocni przygotują Cię do Twojej sprawy, dodadzą wsparcia i otuchy. A jedynym, który wyjdzie z sądu z gorączką i czkawką, będzie bank, bo to on zaproponował nam te wadliwe umowy. Nie bój się, pozwij bank, wejdź na stronę życiebezkredytu.pl i dowiedz się więcej.
Drodzy Państwo, ja tradycyjnie zachęcam do odwiedzania naszych social mediach. Jesteśmy praktycznie dostępni wszędzie. Subskrybujcie nas, komentujcie, zadawajcie pytania w komentarzach. Kamil na pewno na nie odpowie. A teraz przechodzimy do głównego tematu. 8 wyroków, 8 orzeczeń TSUE w tym roku. No to istna lawina, TSUE nami 2.0, może za chwilę będzie i 3.0. Powiedz mi, jak banki mogą się czuć w tej sytuacji? No bo są, że tak powiem, no, przejechane jak walcem po...
Walcem.
Tak. No.
To znaczy, no, faktycznie to jest tak, że na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że pomoc, wsparcie, które płynie z Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dla polskich sądów, wynikająca właśnie z odpowiedzi na te pytania prejudycjalne, na dzień dzisiejszy wykreowała tak już klarowną linię orzeczniczą na korzyść frankowiczów. Mówimy o stwierdzeniu nieważności umowy i to pokazuje, że dzięki tym wyrokom TSUE przyspiesza orzecznictwo po prostu w Polsce. To znaczy sędziowie są bardziej przekonani co do tego, jak nawet szczegóły wyroku powinny wyglądać. Mówimy tutaj poza oczywistą kwestią, czyli stwierdzenie ważności umowy, również kwestia chociażby zarzutu zatrzymania, która tutaj jest oczywiście regulowana i regulowanie tego zarzutu zatrzymania wiemy, że wynika tak jakby również z wyroku Sądu Najwyższego, ale też te pytania prejudycjalne poniekąd są efektem udzielania odpowiedzi przez Trybunał.
Kolejną rzeczą nie mniej istotną jest też fakt tego, że jednak Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej jeszcze nie odpowiedział na wszystkie pytania i te Tsunami 3.0 być może faktycznie w przyszłym roku jeszcze nadejdzie, bo my prowadzimy chociażby dwie sprawy tutaj dla członków społeczności Życia Bez Kredytu przed Trybunałem Sprawiedliwości właśnie w ramach pytań prejudycjalnych tutaj warszawskich sądów, właśnie w celu tego, aby jeszcze doprecyzować niektóre zagadnienia, które już być może tylko w małej części będą regulowały ostatecznie kształt tych wyroków. Natomiast no, bezwzględne jest to, że cokolwiek byśmy nie mówili i w jakikolwiek sposób byśmy na to nie patrzyli, to wiemy już po 15 czerwca, bo to są takie dwa najgłośniejsze wyroki, najważniejsze dla frankowiczów, że przede wszystkim banki nie mają żadnych roszczeń o korzystanie z kapitału czy o waloryzację. Jeżeli już to, o czym już mówimy od dłuższego czasu, to właśnie frankowicze mają takie roszczenia o rekompensatę czy o zadośćuczynienie. No i z drugiej strony zaś wiemy też, że te umowy są po prostu nieważne, jeżeli właśnie posiadają te klauzule abuzywne, a żeby się przekonać, czy umowa posiada klauzule abuzywne, wystarczy wysłać umowę do analizy i w ciągu 3 dni taką analizę się otrzymuje, więc tutaj z tej perspektywy patrząc, faktycznie od sprawy państwa Dziubaków od 2019 roku, czy już przez niemal 4 lata TSUE wydatnie wpłynął na orzecznictwo polskich sądów.
No i banki też nie mają wyjścia, jeżeli chodzi o sprawiedliwe ugody. No powinni się na to godzić po prostu.
No to jest oczywiście temat również szeroki. Ja bym nazwał to pewnego rodzaju przymusem, który dzisiaj dobrze zarządzający menadżer danego banku, czy też rady nadzorcze muszą wziąć pod uwagę, bowiem i tak, i tak na koniec dnia banki przegrają tą sprawę, czy one przegrają w 100% roszczenie, czy w 95%, to i tak przegrają tę sprawę. A przypomnę, że to wszystko generuje ten czas trwania postępowania ogromne koszty dla banku. Jak wyliczyli nasi analitycy w sprawach, które już mamy prawomocnie zakończone, banki straciły tytułem opłaty za apelację, tytułem kosztów zastępstwa procesowego oraz tytułem odsetek ustawowych, które muszą zapłacić, kwoty no, równe w niektórych przypadkach nawet 385 tysięcy to był rekordowy koszt banku. Samych odsetek ustawowych do tego oczywiście doszła jeszcze opłata od apelacji, więc w tamtej sprawie bank przegrał łącznie prawie pół miliona złotych samych dodatkowych kosztów, a średnio jest to około 200 tysięcy złotych. Taki koszt ponosi bank właśnie z tytułu tego, że brnie w proces i właśnie dlatego moim zdaniem banki już nie mają wyboru, muszą podpisywać ugody, bo orzecznictwo jest klarowne, linia orzecznicza w Polsce mimo prawa precedensu potwierdza się za każdym kolejnym wyrokiem. Dlatego też bezwzględnie uważam i traktuję tą sprawę na dzień dzisiejszy jako oczywistą, że banki przegrają wszystkie te sprawy, które prowadzimy dla członków społeczności Życia Bez Kredytu, a tylko od decyzji zarządów czy rad nadzorczych banków zależy od tego, jakie to będą koszty, bo przypomnę, że koszty złożenia apelacji w sprawach frankowych to jest 5% od przegranej kwoty w pierwszej instancji, od przegranej wartości przedmiotu sporu, do tego również wlicza się wartość kredytu, więc te opłaty są horrendalnie wysokie, dlatego też banki na dzień dzisiejszy, moim zdaniem, już realnie patrząc nie mają wyboru, muszą podpisywać sprawiedliwe ugody, dlatego też powstał Departament Mediacji Ugód i w tym zakresie właśnie pomagamy frankowiczom, aby szybko, dużo szybciej niż w ramach postępowania sądowego zakończyć całkowicie spór z bankiem.
Zosia Karaszewska napisała ciekawy artykuł. Pożyczyłeś, musisz oddać, ale czy na pewno bankom należy się zapłata za niezgodne z prawem kredyty frankowe? Zapraszam do obejrzenia materiału wideo, w którym właśnie Zosia zachęca do przeczytania tego artykułu.
Owszem, pieniądze mają określoną wartość. Jej istnienie nie jest jednak czysto ekonomiczne, ale oparte na naszym społecznym zaufaniu. Bo tak naprawdę rzeczywistość, którą mierzymy pieniędzmi, istnieje tylko i wyłącznie w naszej wyobraźni. Wierzymy, że pieniądze pozwalają nam wymienić jedne towary na inne. Nazywa się to uniwersalną wymienialnością. Dzięki temu możemy wymienić wszystko na wszystko. Jest to możliwe też dzięki zasadzie zaufania. Dzięki temu możemy handlować z nieznajomymi, nawet takimi, których nigdy nie polubimy. Dlatego system finansowy to nie tylko ekonomia. To też zasady współżycia społecznego, odpowiedzialności obywatelskiej, a nawet moralnej. Zresztą dokładnie tak samo jest z długiem. On też jest osadzony w kontekście społeczno-kulturowym. Dług czy zobowiązanie to coś, czego chcemy się szybko pozbyć. Zresztą dłużnik też nie kojarzy nam się dobrze, raczej jako osoba, która źle gospodarowała swoimi pieniędzmi. A prawda jest taka, że głównym składnikiem zadłużenia gospodarstw domowych w Polsce jest właśnie kredyt mieszkaniowy. Idea, że moralność polega na płaceniu długów, może być dużą pułapką, może być bardziej toksyczna niż sam kredyt frankowy. Banki wykorzystują takie myślenie do polaryzowania społeczeństwa i do tego, żeby robić z frankowiczów, sama jestem frankowiczką, cwaniaków, którzy nie chcą spłacać swoich długów. Dlatego pamiętajmy, że wzorzec naszego myślenia czy działania, który zakłada, że spłacanie długów opiera się na moralności, to pułapka. Nie mamy żadnego moralnego obowiązku spłacać kredytów, które są nieważne, które są nieuczciwe i sprzeczne z zasadami współżycia społecznego. Dlatego wielu kredytobiorców niepotrzebnie obawia się tego, że pozwanie banku to wykiwanie systemu. Jest dokładnie odwrotnie. To nasz obywatelski obowiązek, moralny obowiązek. Wielu kredytobiorców zupełnie niepotrzebnie obawia się pozwania banków. Wydaje im się, że to jest próba wykiwania systemu, ale jest wręcz odwrotnie. To walka o prawa konsumenckie i przeciwdziałanie nieuczciwym praktykom banków. Uważam, że pozwanie banków to nasz moralny obowiązek wobec przyszłych pokoleń, wobec naszych dzieci, żeby nie bały się pójść do banku i nie bały się korzystać z bankowych usług i jednocześnie nie były narażone na tak duże ryzyka, na jakie byli narażeni frankowicze.
No właśnie, Kamil, pożyczyłeś, musisz oddać, czy tak na pewno jest? Co ty sądzisz na ten temat?
Znaczy, no tutaj ewidentnie to, co przygotowała Zosia w ramach swego dosyć wnikliwego artykułu, no należy zaobserwować to stanowisko, dlatego że pamiętajmy, że banki w sposób nieuczciwy zarabiają na frankowiczach i oddanie kapitału, czy też w ogóle jakichś abstrakcyjnych roszczeń, korzystanie z tego kapitału do banku powinno być obwarowane jednak mimo wszystko jakąś sankcją, bo nie można tracić z pola widzenia, że dyrektywa 93/13 i wszystkie cele tej dyrektywy są skierowane w tym, żeby właśnie poniekąd regulować i na przyszłość zniechęcać przedsiębiorców do stosowania nieuczciwych praktyk rynkowych, przez co właśnie na dzień dzisiejszy rozumiem możliwość tego, że bank musi ponieść karę finansową, a tej kary finansowej w zasadzie nie poniósłby żadnej, jeżeli bank by dostał jakiekolwiek wynagrodzenie za korzystanie z kapitału, czy jeszcze w ogóle zwrot kapitału, który mu się należy. Pamiętajmy wobec tego, że na dzień dzisiejszy, patrząc na tego rodzaju sprawy, na zarzuty zatrzymania i na wszystkie inne hipotetyczne i abstrakcyjne w ujęciu roszczeń bankowych zarzuty procesowe, no, trzeba zwrócić uwagę na to, że sąd w każdej sprawie jednak może jakieś inne zagadnienie wziąć pod uwagę jako istotniejsze, ale w zasadzie, żeby realnie zniechęcić przedsiębiorcę nieuczciwego, czyli w tym przypadku bank, do stosowania w przyszłości właśnie abuzywnych klauzul, czyli które powodują nieważność tych umów i z drugiej strony też doprowadzają do bardzo trudnych sytuacji życiowych frankowiczów. W tym przypadku już mamy wielokrotnie na to dowody, czy to w mojej książce mamy przecież na ten temat dosyć duże opracowanie, badanie z tych skutków społecznych kredytów frankowych. Także ja bym powiedział, że daleko jestem od tego, aby można twierdzić, że bankowi się absolutnie nic nie należy, ale na pewno nie powinno być to w takiej mierze, w której doprowadziłoby to do tego, że bank w zasadzie nie poczułby w ogóle straty wynikającej z nieuczciwej umowy, a tylko 20% frankowiczów przecież pozwało bank. Wobec tego, skoro pozostałe 80% kredytów jest nieuczciwych, nieważnych w świetle prawa, to banki w sposób nieuczciwy zarabiają na nieważnych kredytach. Wobec tego nawet sankcja wynikająca z tych 20% spraw, które przegrają w sądzie, nie jest aż tak daleko idąca jak to, że bank i tak, i tak cały czas zarabia i to podwójnie na wszystkich 80% kredytów frankowych, które są nieuczciwe, nieważne i zostały udzielone właśnie z pominięciem reguł i zasad prawnych.
W każdym odcinku naszego programu Kamil odpowiada na Wasze pytania. Nie inaczej będzie w 150. odcinku. Napisały dwie panie. Klaudia. Panie Kamilu, sprawa dotyczy Getinu. W trakcie procesu przestałam spłacać kredyt. Bank wypowiedział mi umowę i zostałam wpisana do BIK-u. Czy mam prawomocny wyrok i czy można skorygować jakoś dane w BIK-u?
Nie no, na pewno, jeżeli chodzi o prawomocny wyrok, no to Myślę, że w ciągu 2 tygodni, może miesiąca najdłużej, bank powinien poinformować BIK o tym, że nie ma już zadłużenia, ono nie istniało, bo umowa była nieważna ex ante od samego początku, z mocy prawa, co najważniejsze, co de facto prowadzi do tego, że bank realnie nie miał prawa nigdy do wpisu jakichkolwiek tutaj zadłużeń z tytułu nieważnej umowy. No i de facto tak to się dzieje, to znaczy no, tutaj te wszystkie czynności związane z pracą Departamentu Sukcesu ŻBK właśnie mają również na celu, jeżeli ktoś w czasie trwania postępowania nie spłacał kredytu, również doprowadzają do tego, żeby dana osoba była wykreślona z BIK-u.
Napisała pani Bogna. Panie Kamilu, czy można złożyć zażalenie na brak zabezpieczenia spłaty raty kredytu? Czekam kilka miesięcy i nie mam odpowiedzi.
Nie, no oczywiście, znaczy no, kilka miesięcy to na pewno nie, no bo jest to właściwy czas do tego, aby złożyć zażalenie od nieudzielenia zabezpieczenia roszczenia, czyli postanowienia w tym przedmiocie. Natomiast no, ten czas liczy się od uzasadnienia postanowienia, czyli pisemnego, więc jeżeli pani ma już uzasadnienie pisemne i nie zostało złożone zażalenie w odpowiednim terminie 2 tygodni, no to niestety tutaj pani już takiej możliwości nie ma. Ale jeżeli czeka pani jeszcze na pisemne uzasadnienie, to oczywiście może pani złożyć w czasie właśnie tego okresu, który przysługuje pani po otrzymaniu pisemnego uzasadnienia postanowienia oddalającego wniosek o zabezpieczenie roszczenia.
Pilnowanie terminów, rzecz święta.
Tak jest.
Drodzy Państwo, Kinga Walicka także w 150. odcinku przygotowała materiał, w którym opowie, co ostatnio poruszyło prawomocnych pomocnych.
W polskich domach rozgorzały już dyskusje na tematy polityczne i wiele osób zastanawia się, jakiego wyboru dokonać. A politycy oczywiście obiecują, że zaopiekują się frankowiczami. Ale czy my tego już gdzieś nie słyszeliśmy? Kilka lat temu pozwałam bank, aby unieważnić swój kredyt frankowy. Oddałam swój głos i wybrałam życie bez kredytu. I to był bardzo mądry wybór. Od 2 lat cieszę się wolnością finansową i nie mam już kredytu. W życiu bez kredytu, w przeciwieństwie do polityków, nikt mi niczego nie obiecywał. Oni po prostu walczyli o mnie jako siebie i wygrali moją sprawę. Ty też możesz dokonać mądrego wyboru. Nie czekaj na polityków i ich puste obietnice oraz pomoc, która najprawdopodobniej nigdy nie nadejdzie. Weź sprawy w swoje ręce. Pozywając bank, wybierz partnera, który zabezpieczy Twój interes. Jak mówią, mądry Polak po szkodzie. Kredyt już masz, teraz możesz go unieważnić.
Dziękujemy Kindze, dziękujemy pięknie Państwu. Ja, Kamil, dziękuję Tobie. 150 to może jakaś kawka albo na jakieś może lody pójdziemy.
Szampana trzeba, tak.
Dzisiaj nie środa, to nic, ale można wyskoczyć na jakąś taką jubileuszową kawę, prawda?
Tak jest, zgadza się.
To nie jest ostatni odcinek, spokojnie. Widzimy się za tydzień w kolejną niedzielę, punktualnie o 12:00. Musicie z nami być. Do zobaczenia.
Dziękujemy. Do zobaczenia.